Witajcie widzowie, dzisiaj będę rozpakowywał rzeczy zakupione w Temu. To my oto drugie zakupy w Temu. Zobaczymy, czy będą dobre te rzeczy, bo tam ostatnio skupiłem, dobre były. Oto otwieram przed wami pacuskę. O, zaczynamy rozpakowywanie. Coś dużego. O! Poduszka! Cristiano Ronaldo. A takie coś do rowera. Sasetka taka na bok. O! To do osi rowerowych, do rowera świecące. Rampy do rowera. Światełka. O! Ten, jak się nazywa to? Sasetka, o. To ma piąta sasetka już. Co tam jeszcze mamy? Co tam zamówiłem jeszcze? Zegarek. Jest na sy jakoś nazywa ten zegarek. O! Dzwonek do rowera. O! To jest do rowera, to jest. Na oś. Kariki, bransoletka. O! Na szyję. O, taka bransoletka z korali. O. To też chyba na rękę to było. Bransoletka. Łańcuszek chyba. O, na rękę. No. Oto byłoby tyle moich zakupów z Temu. A wydałem 131 zł i 10 groszy. Gotówką przy odbiorze. Znaczy to były na razie moje ostatnie zakupy w Temu. Właśnie nic nie będę zamawiał. Najpierw wam pokażę zegarek, rozpakuję. Fajnie zapakowane, o, bąbelki takie. To będzie mój trzeci zegarek.
Taki kolor pomarańczowy. O, 21:22 na nim jest. Obsługi. Zaraz założymy na rękę. Pokażę, jak się prezentuje to. Zobaczcie, o tak się na ręce prezentuje ten zegarek. Tylko nie umiem godziny ustawić. Będzie 21:25. Nic nie poradzę na to, nie wiem, jak to się ustawia. Jak naciskam to, aby jest 8:25, 21:25, północ, 5:11. O, do koszuli ładnie pasuje zegarek. No ja będę chodził z godziną złą. Będę spanował. Ta sasetka. No, ta sasetka moja. No, ostatnio więc nie będę kupował sasetek. Napisane sport jest. No tak wyglądam tym. Fajne. Ale podoba mi się. Napisałem sport. Szukałem poduchę. Ronaldo. O. O tak się prezentuje. No spać już. O. Fajne, nie? Cienka poduszka. Aha, dobra, do środka. Nie wiem jak to. Nie wiem, czy ta poduszka tak ma być. Nie wiem. A to nie wiem, jaki rower będzie. Może jak kupię jakiś rower. Bo nie będę rozpakowywał na razie. Bo nie wiem, jak tu rower mam położyć, to dramat. O, to łatwo. O, takie światło małe.
O i drugie. To będzie naprzód. Też nie wiem do tego rowera. Bo w tam dwóch rowerach mam światło. Chyba może jak nowy rower kupię trzeci, to się przyda. A w domu jest jedno światło mam wolne. Zobaczymy, jak to będzie. Dzwonię do mojego rowera zielonego. Tylko to za bardzo miejsca nie ma na kierownicy. Mam nadzieję, że to się nie rozwali na ręce. Jak tamte co ostatnio miałem okulary. O! Ładnie wpasowało mi się w rękę. Ideoro. O, kolejne. Zobaczymy, czy wejdzie. Tak to się błyskotka prezentuje. O, fajne kolory. Chyba sobie z ręki jak się zdejmuje. O! Jest git. Ile tego wszystkiego jest? Kolejne. Nawet zamówiłem. To jest musowa, żeby się nie rozleciało. Muszę ostrożnie wszystko. Ło. Tak się prezentuje. Na trzy na ręce jednej. Jest to coś jest. No. Kurde. Czwarte. Cztery.